Dzień dobry, dzień dobry. W nowym odcinku, w nowym dniu. I z kamerą trzymaną w pionie. <laughs> W pionie trzeba się trzymać. Dobra, lecę znowu do sklepu, bo wczoraj zapomniałem coś, także wahadełko się zaczęło znowu. W sensie, że jeżdżę po mieście w tej weftę i zasuwam z powrotem, bo pan malarz ma przyjść. Pan inżynier od malowania, więc kupię co mam kupić i strzałeczka. No dobra, kupiłem jakieś, bo chyba to jeszcze jest potrzebne. Nie wiem, czy to na ryby, czy na co. I jakiś jeszcze inny mi pan zaproponował. Ale jest też dobrze, bo mówi, że jak nie wykorzystam, mogę przywieźć z powrotem i odda kasę, nie? Zresztą tam kasę, trzy pięćdziesiąt za to, za cztery takie te. No tak czy inaczej, ale odda w razie czego. Dobrze, wiecie, że ja się nie znam, a niech będzie. Niech tam montują. A idź tam. Ja dzisiaj niewyspany, bo no zawsze pierwsza noc w nowym miejscu to jest taka jakaś... E... No jak to pierwsza noc w nowym miejscu, to tak jakby się jechało pociągiem i się spało w pociągu. No nie wiem, no może niektórzy mogą, a ja nie mogę. No. Tak samo jak nie, nie mógłbym spać e... z tymi klapkami na oczach, no. <laughs> Czy tam, jak to się nazywa, nie? Ja bym nie zasnął na przykład. Ja nie wiem, jak ludzie śpią. No ale jeden może, drugi nie może. No. A z drugiej strony nigdy nie próbowałem, więc może też bym mógł. Dobra, bez y, przeciągania lecę, bo... O! Lecę, bo się spieszę. Zobaczcie, kogo poznałem. Hello! Znaczy poznałem, no by, by się przywitałem. O, papa też tam rybkę, rybkę obiada. I, i światła moje wiszą jeszcze. Nie wyrzucili. No to dobrze, to znaczy, że się podobają. <clears throat> A ja to chciałem trochę podejrzeć, ale już mi głupio, nie? O, widzicie, zapomniałem. Nie ja zapomniałem, znaczy, no ja nie dopilnowałem, powiedzmy. Ale panowie inżynierowie, czekajcie, staram się. Kuźwa, ten motorek jak... O, potencjometry tam są.
Moje. No ale dobra, no przecież nie będę ludziom ten, nie? <laughs> Wycinał ze ściany. Dobra, idę do faworka jeszcze na chwilę. Muszę się spieszyć, bo tam pan inżynier od malowania zaraz przyjeżdża, to muszę wracać. How you doing? Good? Success bye! <laughs> O, dziadzia sobie tam rybkę skrobie paluszkami. Dobra, nie przeszkadzam, bo tutaj akurat, o widzicie, u mnie jest cień. Znaczy u mnie, no, u mnie był cień. A tutaj jest y, patelnia, więc spitalam. Jestem jeszcze na starym osiedlu, piesek się cieszy, on mnie zawsze poznaje. Jaką ma pamięć, nie? Ja kiedyś czytałem, czy tam słyszałem, już nie pamiętam, że psy tam do trzech miesięcy pamiętają, czy coś w tym stylu. Czy tam do tam paru miesięcy. Ale ja pamiętam, jak byłem w Hiszpanii, to mi brat przywiózł tak naprawdę psa po roku. No i od razu poznał. Ła. Tu coś się nowego robi, widzę. Blue Saloon. No, to będzie coś na niebiesko. I żółto też. Coś, coś mi świ, świ, <laughs> świta w głowie. Żółty, niebieski i tak dalej. No dobra, dobra. Ale u faworka bida. O tej porze to powinien tam to miał, no chyba, że jakieś święto jest, bo w ogóle jakaś bida, nikt nie jeździ. Może znowu jakieś święto, no. No jeszcze tak pokażę. Tu już też każdy wykorzystuje. <laughs> Tutaj, ja pamiętam, my się pytaliśmy na początku, jak Pola Pizza istniała, bo Pola Pizza była tutaj. A tam był mój pokój na górze. Tak czy inaczej, pytaliśmy się tych właścicieli tutaj, czy możemy kawałek tego tarasu wynająć od nich. Nie, bo otwieramy. No i <laughs> no było otwarte, otworzone przez jakieś, nie wiem, dwa czy trzy miesiące. Trzy to maks, no. Trzy to maks, i, i, a tak to cztery lata zamknięte. No ale widać, że pieniążków tyle, że nie trzeba się ten przejmować. Dobra, idę, na, jadę, mówię, napompować ten koła, bo na słońcu i to powietrze schodzi jakoś, jak przy tym gorącu. No jadę, jeszcze wstąpię do pana Steka, omówić szczegóły i zasuwam do siebie z powrotem. Także do następnego. Ja tylko jeszcze jak zostawiłem sobie tutaj motorek na rogu, się poszedłem przejść kawałek, kluczyk w stacyjce, a tam <laughs> śmietnik wytrzymał jeden dzień. I to wytrzymał tylko dlatego, że na jedną noc sąsiad go zamknął u siebie. A już jak go nie zamknęliśmy, To już śmietnika nie ma, no więc... No dobrze, będzie otwarte wieczorami, to ja po prostu przypilnuję, a potem trzeba go przemyć i do środka wkładać. No to, to niestety, centrum takie jest, że tam <laughs> kwiatki nawet chowają do środka, nie? W doniczkach. No, coś za coś, no. Tutaj faktycznie, tutaj ja pamiętam, że jak ci strażnicy jeździli, to mówili, że tu kluczyk został w środku, to coś. E, pamiętam też kiedyś Sina chciała mo- moim motorkiem, cztery ma swój, ale wcześniej jeszcze tym. Chciała wyjechać z osiedla, to jej nie wypuścili. <laughs> Zrobili zdjęcie, gościu do mnie przyjechał do Polo Pizza i mówi, czy to jest mój motorek i czy ja pozwalam, żeby wyjechała ta osoba. Ja mówię, tak, tak, nie? <laughs> Także no, widzicie? Jestem znany w okolicy tutaj. Kto wie? Góra z górą się nie zejdzie i tak dalej. Tu muszę odwiedzić jeszcze mm, znajomych też, bo jest kilku na tym osiedlu, więc... Ale kiedy? To jak za rok jakiś pewnie. Dobra, bez śmichu chichu. No dobra, drabina. Wieszamy te, jak się mówi, wentylatory. Jest pan magister. Znowu się drzemnął przed pracą na tym, na chodniczku. A ja co? A ja nic, no. Dopiero dosłownie przyjechałem. Tajemniczy inwestor już był. A ja byłem... A ja byłem u steka kupić te, te haki, czy tam co tam, zaczepy, czy jak to się tam nazywa. E, no i... No i jeszcze raz przypominam, że nie wyspany, bo pierwsza noc na nowym miejscu to wiadomo, nie? Dobrze, pozdrawiam. No, widać pan malarz przyjechał. Maluje świat. Jak może? Oj. Nic nie powiem, bez komentarza. O, powiem tyle, bez komentarza. Także zobaczymy, niech pan skończy. E, a jak nie skończy, to ja skończę. Bo już się umówiłem z tajemniczym inwestorem, że to jest ostatni dzień dla pana malarza tutaj. Do, do, są pewne granice, których przekroczyć nie wolno. <laughs> Pozdrawiam.
Witamy, witamy dzisiaj. Y,
Witamy serdecznie znowu Q and A, znaczy nie Q and A, bo nie ma pytań, tylko są tylko odpowiedzi.
y, tak, odpowiedzi. Y, Krzysio się źle dzisiaj czuje, więc może ja będę więcej mówił.
No to mów. Jemy kebaba?
Nie, nie jemy.
Nie. No to takie było, Mini, mikro Q and A.
Po całonocnym, po całonocnym i całoporannym yy, yy, zabawach, czy tam perypetiach.
A ty ogląd...
To są perypetie Krzysztofa po, po wczorajszym pływaniu.
A ty oglądałeś live'a wczorajszego, czy nie?
No do połowy zasnąłem potem.
Tak? Ale widziałeś, że tu miałem kamerę, tu miałem mikrofon, a, a...
Tak, to widziałem i też się dziwiłem, czemu tego mikrofonu nie przełożyłeś.
No potem przełożyłem.
Potem, potem tak. To jeszcze widziałem.
No to już było półtorej godziny.
No, tak, tak.
Czyli nie kłam.
Ale chciałem powiedzieć, że dużo osób się pyta, czemu mnie nie było na live'ie.
<laughs> No byłeś, tylko że z zasianką.
No i właśnie. No tak, no.
No taka radka w ciemno, no.
To, to, tro, to troszkę tak, troszkę tak.
Dobrze, i, i co?
Pan pomalował.
Pan... <laughs>
Przyszedłem tutaj na dziewiątą, czy tam, tak, dziewiąta była, pan spał sobie pod bramą.
Tak, bo on lubi tak jak...
Smacznie spał do, do dziesiątej trzydzieści.
A widziałeś, jaką on poduszkę ma do, do spania?
Tak, tak, kartonik, ale zostawił.
Kartonik taki. Zostawił.
Porzucił. Porzucił. Pomalował. W środku jest pomalowane. Byle jak, ale jest pomalowane.
No jest, no już tam, dorobimy.
No niestety, no.
Dosztukujemy.
Samo życie.
Mm, co tam dalej? Jakie plany?
Yy, właśnie byłem... Yy, co? Sufit to jest taki podwieszana nida. Yy, nie chcemy do tego wieszać yy, tych yy, wiatraków, yy, bo to są duże, ciężkie i, i powodują drgania całego tego sufitu. Tak martwi nas to, że to wszystko zawali się.
No bo my tam już zajrzeliśmy, tam po drabince weszliśmy i...
Tak, myśmy tam, myśmy tam zajrzeli.
Tak.
Tak, i co? Plan jest, żeby wybudować konstrukcję drewnianą, która by nam całe to wszystko trzymała. Znaczy, żebyśmy mieli do czego przykręcić
A po drugie się przyda w razie, nie wiem, no urodzin, świąt, świąt bożonarodzeniowych, czy wielkanocnych, czy innych i tak dalej, i tak dalej.
te wentylatory. No, wieszania czegokolwiek, nie?
To wtedy można to wykorzystać, nie?
Tak, poje- tak. Objechałem trochę, znalazłem stolarzy. Yy, pani mówi mi, że cztery dolary za metr, razy pięć metrów to jest dwadzieścia dolarów, razy cztery belki to jest osiemdziesiąt dolarów. Pani mówi trzysta dwadzieścia do zapłaty.
<laughs> No pani się pomyliło, no.
No, był kłopot, bo rozjazd był między trzysta dwadzieścia a osiemdziesiąt. Kompletnie nie rozumiała, dlaczego ja nie chcę dać trzystu dwudziestu. Li- mimo że liczyłem sześć razy, jej pokazywałem, że na kalkulatorze wychodzi mi osiemdziesiąt do zapłaty. Dobra, stanęło na dwieście. Mówię, dobrze, dwieście, ale przywieźcie. Ale chcę mieć, ale tak, ale oheblowane.
Nie gadaj, dałeś dwieście?
Znaczy wiesz, no ja rozumiem osiemdziesiąt, osiemdziesiąt cięte, a ja mówię oheblowane.
Czyli zamiast osiemdziesiąt dałeś dwieście?
Po czym y, mówię, że chcę pięciometrowe. I pani mówi, nie ma problemu, wpłaciłem zaliczkę. A pani mówi, nie ma pięciometrowych, są dwumetrowe. Ja mówię, jak dwumetrowe? No to nie chcę łączonych, bo mi się ta konstrukcja zawali.
To dawaj zaliczkę wtedy.
Zawali, no.
Przyszedł, przyszedł stolarz, taki facet i tam z głębi tego, tego yy, zakładu stolarskiego przyszedł, wziął kartonik, wziął długopis i pisze dwa trzydzieści plus dwa trzydzieści będę miał belkę pięć metrów. Także nie wiem, nie wiem co przyjedzie.
No i no nie wiem, no do mnie się, u mnie się to nie dodaje za bardzo, ale
<laughs> Też się nie dodaje, ale będzie wesoło.
ale, ale dodaje się za to to, że zamiast osiemdziesiąt zapłaciłeś dwieście.
No tak, no tak. No nie szło, znaczy nie, pani nie rozumiała, znaczy rozumiała cenę cztery dolary za metr. I to miała wykute na blachę. Ale nie mogła zrozumieć, czemu ja nie chcę dać trzysta dwadzieścia.
No bo też miałem wykute na blachę, no.
Chyba, chyba to jest tak, że jak przychodzi biały, nieważne co kupuje, trzysta dwadzieścia.
trzysta dwadzieścia już, no.
Walimy trzysta dwadzieścia, niech płaci. Jest biały, to płaci trzysta dwadzieścia.
Kartonik mleka trzysta dwadzieścia, bułeczka trzysta dwadzieścia.
Tak, zawsze trzysta dwadzieścia. No, no nie mówię wam, że ach, jest wesoło, ale konstrukcja myślę, że będzie...
No i chyba to, to jest jedyne wyjście tutaj w tym, w tym, bo patrzyliśmy, że potem już jest tylko blacha na górze, nie?
E... Tak, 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 tak.
Czekajcie, niech ten lodziarze odjadą.
Tak, niech sobie odjadą. No, także niestety, yy, znaczy niestety, niestety, no też będą jakieś belki, jakaś coś tam na tym suficie będzie się działo, tak?
Tak, tam zawsze można powiesić coś tam, no.
Tak, ledy damy tam do góry, tu na dole pomalujemy jakoś ładnie. No będę dusił ich, żeby były ładnie połączone. On mi pokazywał takie, wiesz, na zakładkę, yy, na wpusty takie, także wiesz, no tak, muszą, no, ja, no ja chcę pięć metrów, nie?
No ale dobrze, oni to będą robić też, tak?
Znaczy powiem tobie, że ja, no mam nadzieję, że ich tam przydusimy, że wiesz, że to wszystko pomontują na mnie.
Nie, nie, ale oni będą też montować tutaj, tak? No.
Yy, podocinają, pomontują. Ja...
To za trzysta dwadzieścia. Jak prze...
No nie, trzysta nie będę.
już przepłaciłeś trzy razy, więc... <laughs>
dwieście, dwieście. dwieście, dwieście, nie wiem, no na wszystko się uśmiechała. Yy, tłumaczenie jest jak zwykle, tłumaczenie w tym, w Google jest straszne. Także udało się.
No dobrze. Co dalej? No i oprócz tego to już dalej wszystko ok jest, no.
Udało się.
Zatowarowanie.
Zatowarowanie, no tak, no transferujemy pieniądze na zatowarowanie, także jutro myślę, możesz jechać po, po towar.
Czyli co, plus minus dwa tygodnie od teraz otwarcie.
No tak, do w poniedziałek piszę, żeby przyjechali z klimatyzatorami i z tą szybą, nie?
No.
Oni powiedzieli, że tak jak, jak im, tak, jak im napiszę, to, to na drugi dzień są albo na trzeci, także nie wiem, może ja im napiszę jut, dzisiaj, dziś, piątek, tak?
I tak będzie jechał i pikał cały czas, nie? Tak.
To ja dzisiaj im napiszę, że mogą już od poniedziałku przyjeżdżać.
Czyli i tak będą w poniedziałek, i tak będą w poniedziałek, nie?
Tak, to wtorek dotrą. Niech przyjeżdżają, niech montują już to wszystko, no.
No dobrze.
Ja już tutaj sobie y, y, sypiam.
Także tyle prac.
Jak...
Śpisz już.
No tak, no.
No tak, byłeś wczoraj na live, to już tu spałeś, tak? Rozumiem.
Tak, także już tu sypiam.
Także dobrze. Nic cię nie zjadło w nocy.
Także u, urządzam. Nie, no wszystko elegancko.
Duchy cię nie zjadły.
Tylko że wiesz, yy, w Kambodży jest tak, że już tak czwarta trzydzieści, piąta to już jest gwar na, na ulicach, nie?
No tak, no tak, no tak. Zgadzam się.
No i nowe miejsce i tak dalej, także jestem odrobinę niewyspany i tak dalej, i tak dalej, ale nie narzekajmy.
Ruchliwa, ruchliwa ulica. No i farbą śmierdzi, nie?
A po drugie, wiesz, no do drugiej tam live, coś tam, coś tam. Dobra, nie narzekajmy, wszystko jest dobrze.
Wszystko jest dobrze.
Wszystko jest dobrze i będzie tylko lepiej, gorzej być nie może. <laughs>
Nie no, jest dobrze, proszę.
To, to. Gorzej być nie może. No i dobra, no dzisiaj jestem troszkę, jak sam widzisz, sam widzisz, nie?
No jesteś trochę, jesteś, jest.
<laughs> Siedziałem, pilnowałem malarza na krzesełku pięć metrów od, od drzwi, żeby mi tam ta farba za bardzo nie śmierdziała. No ale faktycznie coś mnie tam złapała jakaś i tak dalej, no. No dobra, co zrobić? Trzeba przeżyć. Dobra, kończymy na chwilę, jak nam coś przyjdzie do głowy, to...
Tak. Zaraz drugie, dru, drugie, drugie wejście na antenę.
Tak. No i co?
Witamy ponownie. Właśnie, rozmawialiśmy tutaj przed chwileczką a propos komentarzy, że cisnę się na szkło. Tak, był taki komentarz, że in, inwestor ciśnie się na szkło. Muszę powiedzieć, że nie za bardzo właśnie. Nie, nie, nie chcę.
Nie.
Nie, nie. Uważam, że nie mam dykcji. Gadam poznańską gwarą. Ani fotogeniczny nie jestem.
Ale byś był gwiazdą.
Jakoś tak mnie nie, nie, nie ciągnie mnie. Nie ciągnie.
Czyli jesteś takim Zorro w masce.
Tak, tak, no zupełnie, zupełnie. Nie, nie, myślę, że się słabo nadaje. Słabo, słabo, słabo nadaje.
Dobrze. Co tam było dalej, że...
Był, był komentarz właśnie, że y, gwiazdkę z nieba chwyciłeś, bo y, ktoś zainwestował, czy tam zasponsorował to. W ogóle tak, ja uważam, że to no, słowo sponsor, czy w ogóle zasponsorował, czy dał pieniądze jest błędne, ponieważ umowa jest, że jest to zaciągnięty kredyt przez Krzysztofa, a to nikt nikomu niczego nie daje, tak?
Czyli ty.
I tak de facto y, Krzysztof no, jest zobowiązany to spłacić, e, co oznacza, że no, sytuacja lekko nie do pozazdroszczenia, tak? No bo e, to na jego głowie będzie teraz spłacić to ten zaciągnięty kredyt, no i, i jego ciężka praca będzie najbardziej tutaj adekwatna. Czy tego.
Czyli ty się do tego nie wtrącasz.
No ja nie umiem ani gotować, ani nigdy w gastronomii nie, nie, nie pracowałem, ani nie miałem, ani w ogóle nie, nie byłem związany. A nawet nic, kompletnie, zupełnie. Zawsze biznesy miałem zupełnie inne.
Dobrze.
Więc
Czyli ty oczekujesz comiesięcznych.
no tak, no zwrotu, zwrotu kredytu, tak, który zaciągnąłeś, tak? Więc yy, mówienie, że Krzysztofowi się coś tutaj poszczęściło, yy, no, nie wiem, tro, troszkę, troszkę leży obok.
Nie, no poszczęściło się oczywiście, poszczęściło się, no. Co prawda ja, jak się spotkaliśmy, mówiłem troszkę inaczej niż ty sobie to wyobraziłeś, więc ja myślę, że na kredyt na pół trzeba wziąć.
No tak, no dobrze, okej, no ale mimo wszystko y, y, twoja praca będzie teraz najważniejsza.
No tak, tak, tak. Dam sobie z tym radę, nie ma problemu.
Taka prawda. Na, na twoich barkach jest to wszystko w tej chwili będzie oparte.
Dam sobie z tym radę, już pierwsi ludzie się zamówili, że przyjeżdżają. Jeśli tylko będzie otwarte, to już są. Następni też już się zapowiedzieli, następni też już się zapowiedzieli, więc no początek będzie taki, wiesz, jak trzeba.
Tak, tak.
A potem, no wiesz, no zobacz, no zobacz, jest kebab za dwa pięćdziesiąt, czterech pracowników i żyją. Jest, nie?
Przecież, że żyją. Tak, no bo jest nowy się pojawił, nie? Ten pracownik i kurczę, no ma co robić, tak?
No. Także wiesz.
Ale też sporo osób podjeżdża motorkami, zauważyłem, nie? Kupuje i odjeżdża.
Tak.
Taka prawda.
Także myślę, że strach ma wielkie oczy, nie ma czego się bać.
Jasne.
Ludzie jedzą, ludzie piją, ludzie lubią wyjść po, po ciężkiej pracy w firmie gdzieś na miasto i się odprężyć.
Y tak, tak.
I...
Jeszcze co? Takie komentarze, yy, pycha, tak? Yy, idzie przed upadkiem, czy coś takiego. Jest coś takiego.
A jest, tak, tak.
No tak, tak, że jesteśmy pyszni. No a ja powiem inaczej, no a przepraszam bardzo, jacy mamy być w biznesie? Wycofani, zagubieni, przestraszeni?
No nie, no nie, no trzeba właśnie wierzyć i iść do przodu, no.
No, dokładnie, no. Prawda jest taka, że złoto dla zuchwałych.
O, to dobry komentarz jest.
Dokładnie. I ludzie muszą zrozumieć, że e, no tylko tacy wygrywają, tak? No jeżeli będziemy zastraszeni, wycofani, nie wiem, <laughs> załamani tym, że coś robimy, no to wiadomo, że nigdy nie wyjdzie, tak?
No właśnie.
My jesteśmy dobrych myśli.
Ja jestem super dobrych myśli.
Albo wrócimy z tej bitwy z łupami, albo na tarczy.
Nie, no bez przesady.
Raczej z łupami.
Duży czynsz nie jest, miejsce jest fajne. W koło wszyscy się kręcą. Jak ja wczoraj to pierwszy raz i te pryki, to jak to mnie denerwuje. E, I tutaj ludzi jest mnóstwo, także no ale wiesz, to trzeba też pamiętać, bo ludzie też to komentują, że pierwsze dwa, trzy, cztery, pięć miesięcy Możliwe, że trzeba będzie tam odrobinę dołożyć.
No tak, no tak. Jasne, jasne.
Oby jak najmniej. Ale
Ja myślę, że pierwszy miesiąc nic nie będziemy dokładać, bo tu pierwszy miesiąc wszyscy przyjdą na prześpiegi.
ja myślę, że ja odmawiam żadnej pensji i tak dalej, to nie o to chodzi. Ale jednak jeżeli trzeba gdzieś dołożyć, no to to jest na twojej głowie.
No tak, no tak. Liczymy też na y, pielgrzymki
No bo ja tam coś... <laughs> To, to, a gdzie no zanim dojdą, to już będzie inny, w innym miejscu.
z Europy do nas, na przeszpiegi, zobaczyć jak to nam się wiedzie. To przylecą, przylecą.
No.
Myślę, że sporo osób przyjedzie.
To teraz pielgrzymki latają teraz, tak?
Myślę, że tak. Myślę, że tak.
Jest. Aż daleko w religii nie jestem, no ale jeżeli tak jest, no to tak jest. No, no także ja jestem dobrej myśli. No to, co ja widziałem tutaj na tym,
Tak, tak, tak.
tym chodniczku wczoraj,
Tutaj się dzieje wieczorem.
to jest zoo.
Wieczorem jest tu masa ludzi.
Znaczy, wiesz, bo nie można mówić, bo nam zablokują kanał, bo tam ktoś powiedział, że jak ty będziesz mówił o Boże, a ja Jezu, to koniec z nami.
Tak. A to nie, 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 nie możemy, nie możemy. Znaczy my mówimy o swoich, a on mówi o swoich, ale no okej. Każdy ma własnego. Yy, w każdym bądź razie, mm, jeśli tak mówimy, to w domyśle mówimy o własnym.
Tak.
Tak, teraz tak.
Będzie dobrze, no.
Yy, tu taki komentarz mam, yy, że Krzysiu zakupił yy, wkrętarkę, a ja przyniosłem śrubokręty.
No.
No to wkrętarka jest do innych celów, a śrubokręty są do zrobienia prądu. One są takie w tej owijce takiej antyprzebiciowej, no to no do innych celów, tak. To jest zupełnie do innego celu.
To po pierwsze, a po drugie ty kupiłeś wkrętarkę.
Tak, tak, wcześniej już kupiłem, ale jak gdyby to jest do innego celu yy, zakupione. Każde to, to narzędzie ma swoje zadanie w tym momencie tutaj, nie? No i to tak wszystkie tutaj, nie? Hmm. Z tych takich ciekawszych komentarzy, które nam tam się w głowie utkwiły.
No dobrze, czyli żegnamy widzów na dzisiaj. Zobacz, jak jest ponuro. Pora deszczowa się zaczyna już na poważnie.
O, troszkę popadało.
Eee... No co, dwa tygodnie i otwarcie?
No tak, spokojnie.
Nie ma co czekać, nie?
Myślę, że przyszły tydzień na weekend już będziemy otwierać, mówię ci.
Ja też myślę tak.
Bo jak klimę zamontują w środę, to w zasadzie co nas już blokuje? Nic, tak?
Światło.
No ale kupiłeś lampę? Dzisiaj nie kupiłeś, no. Musisz mi pokazać, gdzie to ja to pojadę kupić.
Ty, ja pojadę sam i kupię.
I, i tą jedną, bo nie kupiłeś tej lampy. No to wiesz, to jest godzina, dwie po montażu.
Szybciej te belki po prostu, żeby przyjechały, żeby już te wentylatory zamontować, nie? Na tych belkach.
A no widzisz, i to jest ta zależności.
Ale to, to nie ma stresu. To tam w trzy cztery dni przywiozą.
No dobrze.
Tutaj stresu brak.
Czyli co, yy, nie boisz się, nie uciekasz, tak?
Nie, nie.
Ja też nie uciekam, bo zresztą gdzie mam uciec?
No Boże, cztery miesiące szukałem y, tutaj y, miejsca na uruchomienie biznesu, no to w końcu znalazłem, tak? Także to nie jest tak, wiesz, że to takie było ad hoc.
Tak. Już wiemy, że osoby nas obserwują i życzą, i gratulują, i tak dalej, i tak dalej, tak? Przychodzą przywitać się, tak. Czyli Jezu, te pryki, nie? Yy, no, także jest, jest okej. Ja miejmy nadzieję, że będzie jeszcze bardziej okej. Największym teraz problemem jest co? Pracownik.
Ja myślę, że jak o, uruchomimy to wszystko, będą się światła świeciły, to ludzie przyjdą po pracę, bo w tej chwili powiem tobie, że no każdy przyjdzie, drzwi zamknięte, no wiesz, też bym nie chciał iść do roboty, której nie widzę, tak?
Tak.
Nie wiem, jak tam wygląda i nie wiem, co to tam jest w środku, tak?
Tak.
No rozumiesz, no zdaję sobie sprawę, że e, nie, nikt nie chce, wiesz, do jakichś niesprawdzonych miejsc wchodzić. Będzie czynne, będzie pierwszy tydzień czynne, przyjdą, zobaczysz, sami przyjdą.
No dobrze. No dobrze, widać, że ludzie wracają z pracy, więc my kończymy powolutku. To może już teraz zrobimy zakończenie tak, żeby już ee, do już balkonu nie ma. Więc co, pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy, tak. Zdrówka, szczęścia, pogody.
Ee, przed, przed chwilą powiedziałeś, że za tydzień otwarcie, więc trzymam cię za słowo.
No tak, no co nas blokuje? Nic. Na przyszły weekend, na piątek.
No.
Na przyszły piątek. No jeżeli ci od tej...
Zawsze można zrobić, wiesz, bo ja też o tym myślałem, jeżeli nie będzie wystarczającej liczby osób, zawsze można powiedzieć, że kuchnia jest chwilowo zamknięta, jest bar otwarty. I w, w tym czasie szukać...
No, no ale nie musisz dawać menu na jedzenie, tak?
Tak.
Na początek.
No, te, no też właśnie o tym mówię, nie?
Jak nie będzie menu, no to nikt ci pizzy nie będzie zamawiał, tak?
Dokładnie.
Więc no, a same drinki już można podawać, tak?
Czyli dwie osoby się da, nie?
Tak, tak. I spokojnie dasz.
Czyli jak będzie jedna kelnerka i ja będę za barem, to damy radę.
Dokładnie.
Czyli przyszły piątek otwarcie?
Myślę, że tak, bo ci z klimą powiedzieli dwa dni potrzebują na montaż.
Pamię-, pamiętaj, co mówisz, bo dobrze powiedziałeś, że myślisz, że tak, bo jakbyś powiedział, że ludzie, wiesz, polska mowa trudna do zrozumienia jest, nie?
No nie no, wiesz, umowa, ale widzisz, jak to z tymi umowami, z tymi ludźmi jest, tak? No umawiasz się na jeden dzień i przychodzą trzy dni później, tak?
No tak. Przeciąga się, tak.
Ma- malarz miał to, jak dla mnie, to to jest kurwa robota na...
Jeden dzień.
Na jeden dzień mało powiedziane, tak.
Ale nie przeklinaj na YouTubie.
No wiem, no wiem.
Coś ty.
Musimy to wyciąć.
Mama usłyszy i...
Tak.
<laughs> A idź w cholerę.
Zobacz, jak pomalował już. Prześwity i krzywo i niedokładnie, także wiesz. A dobrze.
No dobra. Czyli...
A dobrze go traktowaliśmy. I, i kebaba dostał, i piwo dostał, i wodę dostał.
No super dobrze. No ale wcześniej było dwóch.
No właśnie, tylko raz był ten, ten dwójka, a, ale on nie malował.
No, kokę, baba, ty im piwek nakupiłeś, wody, nie, czego tam, cholera wie, czego tam jeszcze.
On... Tak. Tak. A oni i tak tego nie zrobili, nie? Na czas. I niedokładnie, no ewidentnie widać, że to jest takie, wiesz, popytane. Ludzie będą się i tak śmiać, nie? Żeśmy za to zapłacili.
Nie, nie, ale to, to tak nie zostanie, to wiesz, tak nie zostanie. No ale dobra, nie przedłużajmy, jutro będzie e, update'ik do, do tego, co dzisiaj widzicie.
Dobrze.
I do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia go. Miłego. Pa, pa.
Miłego, pa pa.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.